Cześć, nazywam się Majo Kucharski
A ja jestem Natalia Idziak.
i jesteśmy parą, która już za parę dni przeprowadzi się na 3 miesiące z Polski
Do Japonii!
Dobra, dawać intro. Nani? Chcielibyśmy Wam pokazać, jak ta cała nasza podróż będzie wyglądała. A czemu właściwie wyruszamy, Natalio?
Wyjazd do Japonii od zawsze był moim wielkim marzeniem. Także myślę, że to jest taka podróż życia, do której przygotowywałam się wiele lat, między innymi na studiach, na których uczyłam się języka japońskiego, ale też wcześniej po prostu poznając kulturę tego kraju, którą się bardzo interesuję.
Za to ja jestem piątym kołem uwozu. Nigdy nie oglądałem jakoś zawzięcie anime, nie czytałem mangi. I tak naprawdę Japonia jest dla mnie taką nowoczesną dżunglą, w którą chętnie wskoczę. Więc z całą odpowiedzialnością rzucam się na głęboką wodę i chcę zobaczyć, czy ja, nie znający języka, czy dam radę, czy wytrzymam i czy można tam przeżyć te 3 miesiące i być szczęśliwym.
Aczkolwiek masz spore ułatwienie.
Tak, ciebie. Dzięki Natalii na przykład wiem, co jest napisane na koszulce. Natalia?
Ramen.
Widzicie, jak to działa? Na co komu Google Tłumacz i jakieś inne AI pierdoły, jak ja mam AI Natalię. Dla mnie najważniejsze jest to, żeby zobaczyć Tokio i zobaczyć inne fajne, znane, duże miasta, żeby poznać trochę tą kulturę.
Ja nie mogę doczekać się zwiedzania tradycyjnych japońskich świątyń, podróżowania i oglądania architektury japońskiej, ogrodów japońskich, no i próbowania jedzenia. A czego się boisz?
Przede wszystkim nie lubię latać, ale nie chodzi o sam strach latania, tylko o całą tą procedurę tuż przed lataniem. Czyli, wiecie, sprawdzanie bagaży, cała ta kontrola, trochę stres, niby jesteś normalnie przygotowany, nie łamiesz żadnego regulaminu, który czytałeś milion razy, a i tak masz stres, że robisz coś źle, że zrobisz coś źle, że twój bagaż będzie za ciężki. Boję się tego, że kiedy dojedziemy na miejsce, to pod adresem, pod którym mamy się znaleźć, nie będzie czekało nasze wygodne mieszkanko, które musieliśmy wynająć, tylko dziura w ziemi.
Tak, a wynajęliśmy mieszkanie przez stronę goodmonthly.com, którą polecił mi mój kolega Take. Poznałam go, jak przyjechał na wymianę uniwersytecką tutaj do Gdańska. Cała strona jest po japońsku, aczkolwiek jeden z pierwszych napisów, który widać na stronie, to wynajmujemy również obcokrajowcom. Więc po tym, jak przejrzeliśmy setki różnych ofert mieszkań od 20 do 25 metrów kwadratowych, <laughs> tak, to napisaliśmy do wielu Japończyków i finalnie udało nam się znaleźć ten jeden, jedyny idealny lokal.
Królestwo. I sami zobaczycie, jest piękny, całe ponad 20 metrów. Przejrzeliśmy całą ośmiostronicową umowę po japońsku.
I musieliśmy podjąć tą ciężką decyzję. No i przelaliśmy obcej osobie, obcemu Japończykowi 12 tysięcy złotych, czyli ponad 400 tysięcy jenów. Pozostaje nam tylko czekać i przekonać się, czy ten przelew faktycznie był słuszną decyzją. Jak nie, no to spanko na podłodze.
Aczkolwiek w naszej umowie jest zapis o tym, że jak na przykład w wyniku trzęsienia ziemi bądź innej katastrofy naturalnej mieszkanie przestanie istnieć, to stajemy się w jeden dzień bezdomni.
Super! Uwielbiamy trzęsienia ziemi. Oczywiście wyjazd do Japonii to nie jest wyjazd do Ciechocinka, zwłaszcza jeżeli znika się z kraju na 12 tygodni. Także my opracowaliśmy nasz autorski program i Natalia wymyśliła nazwę, z której nie jest dumna. Ale łatwo wtedy zapamiętać, co należy ogarnąć, zanim poleci się do Japonii. Uwaga, nazwa tego programu to PUDZIAS. Zanim wyruszysz do Japonii, ogarnij swojego Pudziasa. P jak...
Pieniądze. My oboje założyliśmy sobie konta w Revolucie, żeby móc łatwo po prostu przewalutowywać pieniądze ze złotówek na jeny. Dodatkowo wypłaciliśmy w kantorze 70 tysięcy jenów, czyli około 2000 złotych. Tak na dobry start, żeby po prostu mieć gotówkę.
Ponieważ Japończycy uwielbiają gotówkę i w wielu miejscach kartą nie zapłacimy. Tak, tu ważny tip od razu. W Japonii, z tego co wiemy, z tego co czytaliśmy, nie istnieją bankomaty, do których możesz zbliżyć sobie telefon i wypłacić pieniądze. Tam plastik to plastik. Musi być plastik, żeby mieć pieniądze. U jak ubezpieczenie.
Tak, nasze ubezpieczenie jest od firmy Generali. To jest ubezpieczenie turystyczne i zdrowotne, które po prostu jest zalecane podczas wyjazdów do Japonii. Ale też wszędzie po prostu, kiedy się wyjeżdża, warto mieć ubezpieczenie.
Nasze ubezpieczenie wyniosło nas około 1300 zł. Jest to ubezpieczenie, które zaczyna się od naszego wylotu, czyli od 10 września i kończy się 2 grudnia, ponieważ 1 grudnia mamy samolot powrotny. D jak dokumenty. W tej chwili, jeżeli chcecie lecieć do Japonii, wystarczy wyłącznie paszport. Nie trzeba sobie ułatwić żadnej specjalnej wizy, jeżeli chcecie przebywać w Japonii nie dłużej niż 90 dni i nie chcecie w tym czasie podjąć żadnej japońskiej pracy.
Poza paszportami bierzemy ze sobą zaświadczenia lekarskie, które są potrzebne, jeżeli chce się wwieźć do Japonii leki na receptę. I trzeba mieć zaświadczenia w języku angielskim, więc my mamy je od tłumaczy przysięgłych przetłumaczone. Dodatkowo na maila od Japończyka, od którego wynajmujemy mieszkanie w Osace, dostaliśmy taki przewodnik, w którym jest napisane, jak znaleźć nasze mieszkanie, gdzie są klucze, gdzie wyrzucać śmieci, jak segregować, jak używać wody. Wszystkie inne takie informacje są tutaj zapisane po japońsku, aczkolwiek spróbujemy je rozszyfrować.
Z jak zakwaterowanie i oczywiście w naszym wypadku jest to wynajem długoterminowy w Osace, tak jak mówiliśmy, ale też będziemy przez chwilę mieszkać w Tokio.
I wtedy będziemy korzystać z serwisu Airbnb, w którym już sobie zarezerwowaliśmy hotel.
Więc warto wziąć pod uwagę, że Airbnb dobrze działa w Japonii. Dzięki automatycznemu tłumaczeniu też cała ta nasza rozmowa z właścicielami mieszkań przebiegła dobrze, pokojowo, wszystko jest ok.
Nawet ciekawostka.
Przez to, że wynajęliśmy sobie pokój w Naricie na pierwszą noc, to właściciel lokalu z Airbnb powiedział, że może nas po prostu odebrać z lotniska.
I jak internet. Nie trzeba nikomu tłumaczyć, że wyjeżdżając gdziekolwiek warto zaopatrzyć się w lokalny dostęp do internetu, dlatego my czym prędzej poszukaliśmy jakiejś alternatywy i oczywiście, że w naszym mieszkaniu, wynajętym mieszkaniu będziemy mieli dostęp do internetu i również w przypadku, jeżeli tego internetu zabraknie lub będzie za wolny, będziemy mogli skorzystać z jakiejś kafejki internetowej.
Tak, jedna jest 5 minut od naszego mieszkania.
Tak, bo w Japonii kafejki internetowe cały czas są bardzo popularne, ale jeżeli chodzi o internet w telefonie, no bo będziemy korzystać też z telefonu, kiedy będziemy na mieście, musieliśmy sobie znaleźć coś innego.
Dwie najbardziej popularne takie aplikacje to jest Airalo i Nomad. Obie opierają się na funkcji eSIM w telefonie. Trzeba ją mieć, żeby móc podłączyć się do japońskich sieci internetowych. Dostępne są różne pakiety. My wybraliśmy pakiet 5 giga na 30 dni, który kosztował nas 11 euro.
A jak atrakcje.
Bardzo ważne jest to, żeby zaplanować sobie dokładnie każdy punkt wyjazdu. Nie da się Japonii po prostu zwiedzać w taki sposób, że przyjeżdżam sobie do Tokio i chodzę po ulicy, zobaczę, co będzie.
Jeżeli chodzi o naszą parę, to ekspertem jest Natalia, która od paru dni planuje każdy dzień po kolei, tak żebyśmy mogli sobie zahaczyć o konkretne miejsca i rzeczy, które chcemy zobaczyć. I ostatnia literka S jak samolot, no bo do Japonii oczywiście trzeba jakoś dolecieć. My nasze bilety kupiliśmy już rok temu, wybraliśmy Qatar Airways. Cenowo nam się to najbardziej opłacało.
Tak, ale też po prostu chcieliśmy jakąś linię lotniczą, której po prostu zaufamy. Bilet wyniósł nas 2800 zł za jedną osobę w jedną stronę. Aczkolwiek można dostać go taniej, ponieważ my też na przykład wybraliśmy rezerwację miejsc, żeby siedzieć koło siebie, która jest dodatkowo płatna.
Wylatując do Japonii musicie też brać pod uwagę, kiedy wylatujecie. Jeżeli będziecie szukać jakichś wylotów bliżej Święta Bożego Narodzenia, to bilety na pewno będą droższe i w momencie, kiedy kwitną wiśnie, również ceny pewnie skoczą do góry. Ale również S to Shinkanseny, czyli pociągi.
My w Japonii będziemy głównie korzystać z Shinkansenów, pociągów, transportu kolejowego, ponieważ jest on bardzo rozwinięty i popularny.
Wiecie, tam jest ruch lewostronny, więc nawet nie będziemy próbować wsiadać za kółko.
Znaczy nie moglibyśmy, ponieważ w Japonii nieuznawane jest międzynarodowe prawo jazdy wydawane w Europie.
Wierzcie lub nie, ale udało nam się całego Pudziasa załatwić. Nie było łatwo, to naprawdę wymaga wielu, wielu godzin ciężkiego planowania. Nadal jeszcze mamy bardzo dużo rzeczy do ogarnięcia, ale mam nadzieję, że się wyrobimy.
No i pewnie w samej Japonii też się okaże miliony rzeczy, których nie pomyśleliśmy, ale damy Wam znać o wszystkich.
Tak, śledźcie naszą przygodę, zobaczcie, jak nam idzie. Nieważne, czy będzie dobrze, czy źle, póki będzie dało się naładować aparat i zgrać materiał, będziemy rejestrować i nagrywać to dla Was.
Co, do zobaczenia w Japonii, nie?
Drugi odcinek na pewno powstanie już w krainie kwitnących wiśni, mimo
Kraju wschodzącego słońca.
kraju płynącego tanim sushi. Do zobaczenia. Pa!
Pa!